Witam, tu Nimal. Ostatnio rozpakowywaliśmy naszego nowego Chromebooka C B trzysta piętnaście z ekranem dotykowym. W tej chwili jego bateria ładuje się po raz pierwszy, spróbujemy go wobec tego uruchomić. Sam jestem bardzo ciekawy, jak będzie się sprawować to urządzenie. O, pierwsza niespodzianka. Nie zdążyłem dotknąć przycisku włączenia, a system sam wstaje. E, więc zaraz będziemy mogli przeprowadzić wstępną konfigurację. Ta, oczywiście pierwsze pytanie o sieć. W końcu to komputer z systemem w chmurze. Ten komputer nie posiada slotu na SIM i tym samym łączności L T E. Moim zdaniem wygodniej udostępnić hotspot ze swojego smartfona, niż utrzymywać dodatkową kartę. Jak tylko uda się połączyć z dostępnym Wi-Fi, pojawiają się warunki licencyjne. Nie mamy innego wyboru, jak je po prostu zaakceptować albo zrezygnować z użytkowania Chrome O S a. System automatycznie sprawdza dostępność aktualizacji i przechodzi do logowania do konta Google. Podajemy swój adres poczty Gmail i hasło do konta, tak samo jak w nowym telefonie z Androidem czy też przeglądarce Chrome. No, oczywiście musi to chwilę potrwać. O, w tym momencie przychodzi powiadomienie na telefon. Pewnie o nowym logowaniu. O, zaraz to sprawdzimy. Faktycznie, powiadomienie bezpieczeństwa, że do naszego konta Google zalogowano się z nowego urządzenia. Teraz system wyświetla nam kolejne informacje o warunkach użytkowania systemu. O, i proponuje automatyczną instalację aplikacji, które są kompatybilne z Chromebookiem, a mamy je zainstalowane na innych urządzeniach z Androidem. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie, natomiast samą instalacją aplikacji i sprawdzeniem kompatybilności no, chyba zajmiemy się po prostu następnym razem. Także klikamy dalej. Oczywiście nie może zabraknąć standardowego produktu, czyli asystenta Google. Najpierw tradycyjnie próbki głosu. OK Google. OK Google. Hey Google. Hey Google. Można asystenta nie instalować, natomiast jest to po prostu bardzo wygodna rzecz. I teraz wiążemy Chromebooka ze swoim smartfonem. Samego mnie zastanawia, na ile elastyczne będzie to powiązanie. Jak widać, od razu pojawiają się moje dane. System doczytuje aplikacje domyślne. O, nowe powiadomienie.
Mamy informację o połączeniu telefonu z Chromebookiem, czyli mój telefon z Androidem oraz Chromebook łączą się automatycznie i przekazują sobie nawzajem informacje. O, zobaczmy jeszcze razem prezentację. Tak, w tym miejscu, gdzie mamy w Windows menu Start, tutaj szybkie otwieranie aplikacji, czyli dosyć podobna funkcjonalność. No, okno powiadomień klasycznie po prawej stronie. O, wygląda dokładnie tak samo jak to, które ściągamy z, w Androidzie z górnej belki. I na koniec okno ustawień. Dokładnie taki sam układ jak ten, który znamy z Ubuntu czy z Androida, ale to akurat nie powinno nas w żaden sposób dziwić. W końcu to są systemy, które bazują na tym samym jądrze. Nic. Dziękuję bardzo. W kolejnych filmach spróbujemy zainstalować pierwsze aplikacje dla Chrome O S, aplikacje dla Androida, skonfigurować system, sprawdzić, jak zdaje egzamin w pracy biurowej, w multitaskingu, w odtwarzaniu multimediów, w zarządzaniu smart domem. Później jeszcze instalacja Linuxa, praca na tych dwóch systemach jednocześnie, co powinno znacznie rozszerzyć możliwości tego komputera. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli chcecie oglądać kolejne filmiki z Chromebookiem w roli głównej, łapka w górę i klikamy subskrybuj. Do zobaczenia!